Pytles. Boba.
Morda frędzle. Morda frędzle.
Kapciu jebany, zamknij ryj tam, a nie Blut, kurwa.
Gdyby zobaczył kot, to by o własny cień się zabił.
Cień, kurwa, on by spojrzał w lustro i chuj, pada cały świat,
Grzybu.
No.
kurwa.
Ściągnij maskę, karnawał się skończył.
Grzybu. Grzybu. Pakistańczyk.
Twoja jest jak wózek w supermarkecie. Chcesz 2 złote i pół ile chcesz.
Bobas.
A twoja stara jest jak wózek z Carrefoura. Wkładasz monetę i jedziesz ile chcesz.
Blut, kurwa.
To jaki gościu zjebany.
Blut. Gdzie takich się tekstów nauczyłeś, co?
Ty, masę z jeziora, zamulone oczy.
Szkoła twojego taty.
Ty, Blut.
Dobra, stary, pozdrów ojca i gołębie.
Pozdrów gołębie, dobra? Ode mnie. I pozdrów
No,
Że twojego
mamę.
zachowujesz się jak mały Kazio po ciśniu piwa.
tatę?
Ty, czemu twoja stara tam sprzedaje kurczaki w Tesco, Blut?
Czemu twoja stara stoi pod barbarkiem z fajkami?
Czy ale ty, czemu te kurczaki takie drogie? <laughs> Co?
Ty, ziomek, wiesz co? Wygląda z profilu jakby goryla.
Ty, Pytles, to twój kolega?
Wyglądasz, jakby ci stara walcem po mordzie przejechała.
Nie.
Ty, Pytles, to twój
Ej, a
Co?
kolega?
weź Snake tam ninety nie rób mamie.
Nie.
Snake, opanuj się.
Blut, zamknij ryj, Pytles.
Pytles, jesteś z nami?
Ale
No.
Jesteś z nami?
spokojnie.
Jedziemy chuja? To
No jedziemy.
Spokojnie.
ryj frajerze.
Nie rób tam, ale nie rób tam mamie tego. To boli ją, nie?
Masę z rycerza, zakuty łeb.
Nie, tak nie można. To nieestetyczne. Ona się źle czuje teraz.
Ziomek! Zamknij mordę, nie mów do mnie z bliska, bo ci sperma z mordy pyska.
Cicho bądź.
Boba, czemu masz taki nick?
Nie wiem, co to sperma, kurwa, znaczy.
Kupę ci w mordę wsadzali, jak byłeś mały?
Sraj się koci popie.
I się tak utożsamiłeś?
Ty, Blut. Ty, Blut. Czemu Blut masz taki nick? Bo cię po ryju klepią i kurwa krew z ciebie leci, kurwa, jak kurwa sperma?
Ale Snake, spokojnie.
Ty.
Ty, ziomek, jakbym miał
Wiem, że
Ty, człowiek blizna.
taką dupę jak Petera.
teraz jesteś pobudzony tym, że cię tam mama wibratorem jedzie w ucho, ale...
Człowiek blizna, uspokój się.
Ty, Snake'u, Snake'u.
Co jest?
Jakbym miał taką dupę jak on, to by mnie muchy w kiblu wyśmiały.
Pytles, jedź go, dawaj jakiegoś teksta, nie frajer, myśli, jakieś dziecko 10 lat przyjdzie i będzie se kurwa myślał, że jest jakiś pan kurwa.
Ty, <laughs> Snake'u, jak był mały, to go matka nosiła w siatce i napierdalała po krawężnikach.
Blut, czemu cię mama bije?
Ło kurwa, ale teksty.
Czemu, czy...
Wow.
Ty, czemu cię porzucili na śmietniku i tak zostawili? Blut, jak to się...
A czemu ty mieszkasz w kartonie?
Opowiesz ty. Ale słuchaj mnie,
Czemu mieszkasz w kartonie?
opowiesz mi swoją historię?
Czemu mieszkasz w kartonie?
Jak się na śmietniku znalazłeś?
Czemu mieszkasz w kartonie? Czemu mieszkasz w kartonie?
Po jaki noob, stary.
Czemu mieszkasz w kartonie?
Ale debil.
Czemu mieszkasz w kartonie?
Chuj, kurwa, jebany.
Ja pierdolę.
Ile... Ty, Blut, ile masz lat?
Odpowiesz mi? 101.
Ty.
101 Dalmatyńczyków cię ruchało w pysk?
No, nubie, wiesz, co jest najlepszym hamulcem?
Player kicked.
O, a to co?
Wyjebali kogoś, ale...
Kaminek.
Jeszcze glutek został. Ty, ziomek, wiesz, co jest najlepszym hamulcem? Twoja stara łapie za chuja już stoi.
Gdzie jest Jasiu?
Ty, Bloody, czemu tam twoja mama te kurczaki tak drogo sprzedaje?
To. Co?
Bo ja chciałem kupić kilo ostatnio, nie? Ale tak po 40 zł, kurwa, z owocami. Czemu tak drogo, co?
A to od kiedy kurczaki się na kilo sprzedaje?
U ciebie tak.
Zawsze, kurwa.
Nie na sztuki?
Nie, ale u ciebie na kilo sprzedają. Twoja mama.
Zamknij ryj, afgańska dziwko.
Taki głupi jesteś, że nie, że kurczaki na sztuki się sprzedaje? I błysnąłeś teraz?
Ty,
Myślisz, że fajny jesteś?
na kilo też można. No ty
No a co?
Myślisz, że fajny jesteś?
fajny jesteś, zajebisty.
A co kurwa, kurwa?
Że masz fajny nick?
Chłopcy cię lubią, Bloody.
To tu kurwa na sztuki? Chyba na kilogramy.
Myślisz, że fajny jesteś?
Bloody. Czemu masz taki ryj paszwilny, co?
Co?
A widziałeś mój ryj?
Bloody. Ty, ja ciężko, ciężko wiesz, to trochę sobie wyobrazić, ale jakoś daję rady, kurwa, ale aż kurwa mi się nie wiem, stary,
No to masz zjebaną psychę, jak
Ty, Snake'u, on
aż mi głowa boli.
dajesz radę.
ma mordę jakby go smocy karmili.
Weź, stary, przy jego morda chłopie wygląda, jakby przebiegł przez jego mordę sobie kieleni.
No go, stary, gdybym mógł, stary, jakbym mógł, to bym go tak pierdolnął, żeby w renozans i by mu się jajka potłukły.
Ty.
Ale stary, ło.
Ty, Bloody.
Boże, jaki ty jesteś toporny, stary. Chyba aż ci sraka wokół mózgu się opętała. No ja pierdolę.
Wypierdol tą rodzinkę.
Stary, skrupaj marchewki dla starego. Komuś schema? Weź w ogóle, wyglądasz jak pierdnięcie bizona.
Nie jedź, taty, nie jedź. Nie jedź taty w pupę. Nie jedź.
Idziesz już?
Bloody, który tam jest? Piąty cię jedzie?
Ziomek, ziomek.
Bloody.
Bloody, idziesz już? A tak fajnie śmierdziało.
To lubisz smród?
Ty wiesz co, ziomek, z tobą
Ty.
Lubisz szczury, czy lubisz wąchać pachy?
nawet nie ma o czym podziewać.
Lubisz wąchać pachy? Ja ci mogę trochę dać powąchać moje pachy, jak mnie ładnie poprosisz.
No ty dla starego, kurwa, wąchasz pachę i tu dasz beret.
Jak mi wcześniej laskę zrobisz, to ja ci dam powąchać trochę moich pach. Nie ma sprawy.
No, ziomek, wiesz co?
Dobra, jak...
Lubisz się bawić z psami?
No dobra, ja...